Pamiętajcie dużo pić w te upały. Jako przykład posłuży nam nasza modelka Keira. Kurczę, gdzie to się włączało tego psa, bo wypije zaraz całą wodę, nie będę czy w domu się wykąpać w sumie. Dobra, to już ci uzupełniam amunicję do drugiej miski znowu. Bądźcie jak Keira, pijcie dużo wody. Tak w ogóle przy okazji chodź tu na chwilę. Chodź na chwilę, siad Keira. Łapa. Dzień dobry. Jak spałaś dzisiaj? Chyba dobrze, bo było spokojnie, słyszałem, żeby coś się działo. A teraz luz. I pijemy z drugiej miski. Jeden, jeden list, idziemy z powrotem. Idziemy coś podziałać. Po, po drugą kawę. No. Wszystkiego dobrego.